Drugi mecz ze Słowenią był ostatnim sprawdzianem przed styczniowymi mistrzostwami Europy dla polskiej reprezentacji futsalu. Do rewanżu Polacy przystąpili z kilkoma zmianami w składzie. W bramce Michał Kałuża zastąpił Bartłomieja Nawrata. Ponadto mecz rozpoczęli Madziąg, Hoły, Solecki i Klaus. Polacy w tym meczu nadawali ton wydarzeniom na parkiecie od samego początku, chociaż trzeba też zwrócić uwagę, że zespół ćwierćfinalistów ostatnich mistrzostw Europy stwarzał sobie także sytuację w tym spotkaniu. Natomiast wielokrotnie nasz zespół ratował między słupkami zawodnik hiszpańskiej Bureli, a więc Michał Kałuża. Pressing Polaków przynosił efekty i to jest akcja z 12 minuty tego spotkania. Patryk Hoły daje prowadzenie biało-czerwonym po tym, jak zespół Błażeja Korczyńskiego dokładnie zrealizował to, na co liczył trener Dominik Śmiałkowski. Zalicza asystę, a Patryk Hoły, zawodnik Red Dragons Pniewy, daje prowadzenie biało-czerwonym. Kolejna akcja naszej drużyny. Często zdarzało się tak, że bramkarz rywali wychodził z akcjami ofensywnymi, podobnie jak to miało miejsce wczoraj. To była woda na młyn dla biało-czerwonych. Tutaj Mikołaj Zastawnik próbował sprytnego podcięcia piłki, ale ta piłka nie znalazła drogi do siatki. Znów musiał dwoić się i troić Michał Kałuża. Bardzo dobry występ tego zawodnika. 16 minuta meczu. Mikołaj Zastawnik tym razem dogrywa do Michała Kubika i kapitan polskiej reprezentacji podwyższa prowadzenie na 2-0. Kapitalna akcja Mikołaja Zastawnika. Świetne dogranie do zawodnika, który rozpoczął ten mecz dość nieoczekiwanie na ławce rezerwowych, a więc kapitana naszej drużyny, ale tutaj trzeba podkreślić fantastyczne wyjście z tym kontratakiem zawodnika z numerem 7. Wykończenie też bardzo sprytne i było 2-0. Jeszcze przed przerwą Polacy podwyższyli wynik. Końcowe fragmenty pierwszej części spotkania jeszcze mogły dać bramkę biało-czerwonym. Po raz kolejny Mikołaj Zastawnik w roli głównej, ale tym razem jego strzał najpierw został zablokowany. Dobitka trafiła w słupek i do przerwy wynik już się nie zmienił, a to już fragmenty drugiej części tej rywalizacji. Gospodarze wzięli się do pracy, ale po raz kolejny świetnie i to kilkukrotnie interweniował Michał Kałuża. 11 minuta meczu i rywale wracają do gry. Fiderszek kończy akcję zespołu trenera Tomisława Chorwata. Szybki zwód tego gracza i znów jego strzał znajduje drogę do bramki.
Kolejna fantastyczna okazja, tym razem stanął przed nią kapitan zespołu Słowenii Igor Osredgar. Został jednak zatrzymany przez Michała Kałużę. Tak jak w tej sytuacji, proszę popatrzeć, tak strzela bramkarz reprezentacji Polski Michał Kałuża. Podwyższa prowadzenie Polaków na 3-1. Fantastycznie wykorzystał fakt, że bramka naszych rywali była pusta. I Michał Kałuża, bramkarz naszej kadry, zdobywa swoją drugą bramkę dla reprezentacji Polski. Kiedyś trafienie zaliczył także w rywalizacji z Anglikami, ale trzeba przyznać, że bardzo efektownie skierował tę piłkę wprost do pustej bramki Słoweńców. Ostatnia minuta przyniosła jeszcze wiele ciekawych wydarzeń. W taki sposób swoją obecność na boisku zaznaczył Sebastian Wojciechowski, jak zwykle bardzo efektowny zwód, ale nie skończyło się to golem. Za to golem skończyła się ta akcja, po której Osredgar trafił do siatki na 38 sekund przed końcem i zapowiadało to jeszcze wielkie emocje w ostatnich fragmentach tego meczu ze Słowenią. Tym razem Michał Kałuża bez szans. A to stały fragment gry dla reprezentacji Polski i w roli głównej kto? Mikołaj Zastawnik. Tutaj był moment konsternacji, ale dokładnie widzieliśmy to, że piłka wpadła już do bramki, odbijając się od tylnej poprzeczki, co doskonale będzie widać za moment w powtórce. 4-2 na 28 sekund przed końcem zawodnik Rekordu Bielsko-Biała znów wyprowadza nas na dwubramkowe prowadzenie. 4 sekundy do końca i ostatni akcent w tym meczu to także jest udział Mikołaja Zastawnika. Bramka, po której usłyszeliśmy końcową syrenę, a więc dwa trafienia Mikołaja Zastawnika w tym spotkaniu. Do tego dorzucona jeszcze asysta gracza, który wraca po kontuzji, który dużą część sezonu stracił. No i Polacy wygrywają w rewanżu ze Słowenią 5-2. Teraz przed biało-czerwonymi krótka przerwa i zgrupowanie, po którym już czekają nas mecze na Mistrzostwach Europy. Pierwszy mecz nasza kadra rozegra w Amsterdamie z Chorwacją.